Kochani, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmiku na tym kanale. Dzisiaj jest dla mnie dosyć ekscytujący dzień, bo jak już widzicie po tytule, jadę po mój nowy telefon. Od razu zaznaczam Wam, że filmik nie ma na celu chwalenia się, po prostu bardzo się cieszę i chciałam się z Wami tym podzielić. A poza tym najpopularniejszym filmem na moim kanale jest ten, kiedy kupowałam iPad. Dużą popularność, więc czemu nie nagrać by kolejnego przy okazji zakupu telefonu?
Pada.
Nie będę już przedłużać i jedziemy. Bardzo się cieszę, nie mogę się doczekać totalnie. O mój Boże! Dobra, słuchajcie, więc ja już jestem w domku, mam to cudo w dłoniach. Nie mówiłam jeszcze na tym filmiku, ale jest to iPhone trzynaście, sto dwadzieścia osiem gigabajtów w kolorze białym. O Boże, po prostu tak się cieszę, no musicie mnie zrozumieć naprawdę. I wydaje mi się, że nie będziemy już przedłużali, tylko otwieramy. Dobra, więc zabieramy się za otwieranie, satysfakcjonująca część. Kurde. Ale przepiękny! Boże, jest taki śliczny. Boję się, że coś mu zrobię, a nie mam jeszcze szybki, ani case'a, bo mi nie dotarło. Zobaczcie, jaki piękny. Tak się stresuję. Okej, wyciągam. A, tutaj jeszcze jest zaklejony. Tym razem nie ma folii, tylko jest papier. Boże. Tak się cieszę, że nie wytrzymam! Dobra, może na razie zobaczmy, co mamy w pudełku. Teraz już nie dodają, wiecie, kostki do ładowania, tylko jest sam kabelek, więc mamy go tutaj. No i jeszcze tutaj dokumenty.
Tutaj.
Zerknijmy. I igiełka oczywiście do wyjmowania karty SIM. Mamy jakieś instrukcje. No i jedna naklejka. Boże, patrzysz na ten telefon i wytrzymuję. Dobra, zdejmujemy teraz tą folię tutaj. Pozwólcie, już nie będę przełączała. Piękny, nieopalcowany jeszcze, Boże. No niestety taki <laughs> widok długo nie pociągnie. Dobra, odpalamy go po raz pierwszy. Muszę przycisnąć. Jest. Czekamy, aż się odpali. W ogóle jest dużo większy. Znaczy może nie dużo, ale troszeczkę większy od mojego poprzedniego. Wita się z nami po raz pierwszy. Dobra, ja sobie tutaj teraz wszystko zrobię a, i witam się z wami za chwilkę.
Hejka, więc słuchajcie, ja sobie tutaj siedzę, wszystko jest już wstępnie tak skonfigurowane, przyniosłam się trochę danych ze starego telefonu. Ja miałam iPhone'a S E dwa tysiące dwudziesty. Przyniosły mi się na przykład kontakty, a wszystkie dane w moim Apple I D. Przyniosłam się też troszkę zdjęć, ale je pousuwałam, bo po prostu chciałabym, wiecie, mieć świeżą pamięć. Hej, więc witam się z wami kilka dni później. Właśnie do paczkomatu przyszła paczka z moją szybką ochronną i case'em i jeszcze ochronką na aparat, ale nie wiem, czy będę to zakładała, więc lecimy. A więc to zakończenie nagrywam dla Was już przy montażu i minęło jakieś dwa miesiące od tych początkowych scen, czyli od dwóch miesięcy użytkuję ten telefon i stwierdziłam, że zrobię Wam taki mini update, więc jak na razie telefon sprawuje mi się naprawdę świetnie, nie widzę żadnych wad. To była super decyzja, żeby przesiąść się na niego z mojego poprzedniego telefonu. A, i myślałam, że może nagrałabym dla Was filmik What's on my phone. Jeżeli tak, jeżeli chcielibyście to zobaczyć, to dawajcie mi koniecznie znać w komentarzu. A teraz dziękuję Wam już bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!